Zarabianie w młodym wieku, czyli poniżej osiemnastego roku życia, jest naprawdę proste, tylko musicie zrozumieć kilka podstawowych rzeczy. Pierwsze jest to, że pieniądze nie biorą się znikąd. Po prostu nie wydrukujecie sobie nowych pieniędzy, nie zdobędziecie ich z powietrza albo nie wiadomo skąd, tylko musicie je komuś po prostu zabrać. I to nie tak, że ukradniecie komuś z kieszeni, tylko faktycznie musicie spowodować tak, żeby ta osoba ci oddała swoje pieniądze i na tej zasadzie po prostu będziesz zarabiać i musisz się zastanowić, jak to zrobić. I przedstawię wam dzisiaj cztery możliwości, gdzie ktoś będzie chciał wam oddać pieniądze i to jeszcze najczęściej zrobi to z uśmiechem na twarzy. Pierwsza by była praca, ale oczywiście nie chcecie tego słyszeć, ale nawet w wieku poniżej osiemnastego roku życia da się znaleźć pracę, która wam zapłaci, po prostu gdzieś na czarno. Na pewno jakieś tam znajomości macie, żeby pójść, nie wiem, pozbierać ogórki na polu czy coś takiego i możecie na tym też zarobić, ale nie po to tutaj przyszliście na ten film. Więc zaczniemy od tych sposobów, które są trochę dla mnie lepsze. I pierwsze co jak dla mnie to są korepetycje, czyli zaczynasz się uczyć jakiegoś przedmiotu typu polski, angielski, fizyka, cokolwiek takiego i sprzedajesz swoją wiedzę. Jest to naprawdę proste w rozumieniu tym, że ludzie będą ci chcieli oddawać kasę tylko dlatego, żebyś nauczył ich syna na przykład fizyki, albo na matematyki, albo polskiego, albo czegokolwiek. I nie musisz mieć naprawdę dużej wiedzy, żeby móc się za to wziąć, bo po prostu wystarczy, że będziesz wiedzieć trochę więcej niż ta osoba obok i będziesz mógł jej przedstawić swoją wiedzę, żeby ona się tego nauczyła. Najczęściej nawet rodzice nie zdają sobie sprawy z tego, czy to dziecko się faktycznie uczy, czy nie. I najlepiej by było, jakbyś faktycznie je uczył i powiem ci, że masz dużo możliwości skalowania tego biznesu. Znaczy biznesu oczywiście. I powiesz sobie, no tak, ale bardzo ciężko znaleźć sobie pierwsze osoby, które będę szkolić, które będę uczyć. Nie, to nie jest naprawdę ciężkie. Wystarczy, że każdy o tym wie. Wystarczy, że będziesz się ogłaszać, że wystarczy, że będziesz mówić innym ludziom. Wystarczy, że powiesz kolegom z klasy, znajomym kolegów, że rodzice kolegów będą o tym wiedzieli, że koleżanka od koleżanki twojej mamy będzie to wiedziała i wtedy będziesz mieć prościej znaleźć jakieś pierwsze osoby, które będą chciały po prostu się wyszkolić u was. Ale nie możecie tego zrobić bez wiedzy. Oczywiście musicie się przygotować, musicie się faktycznie nauczyć, żeby móc to robić. To jest ten minus, czyli poświęcenie swojego czasu na to, żeby faktycznie samemu się nauczyć, tylko po to, żeby przedstawiać to komuś innemu. I powiem wam, że jak sobie przemyślałem te pomysły, to one są naprawdę proste i względnie mocno skalowalne. Po prostu jak macie jedną, dwie, trzy osoby, które przychodzą do was na korepetycję raz na jakiś czas i zarabiacie z nich powiedzmy, nie wiem, sześćdziesiąt złotych na godzinę, bo aktualnie stawki godzinowe korepetycji to jest jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt, w większych miastach oczywiście więcej, bo to zależy od miasta, ale weźmiecie te dziesięć dwadzieścia złotych na godzinę mniej, ze względu na to, że sami jesteście, nie wiem, takimi małymi gnojkami i powiedzmy weźmiecie, nie wiem, te pięćdziesiąt złotych na godzinę i powiecie temu koledze, którego szkolicie, któremu rodzice płacą za korepetycję i ty dostajesz tą kasę. Powiedzcie mu, że na przykład oddacie mu dwadzieścia złotych z tego, jak on wam daje pięćdziesiąt, dwadzieścia złotych z tego mu oddacie za to, że on wam przyniesie inną osobę, która przyjdzie do was. I tak naprawdę wy handlujecie kasą rodziców w tym momencie, ze względu na to, że oni najczęściej płacą za tę korepetycję, no bo wy jesteście poniżej osiemnastego roku życia i oni będą się cieszyć z tego, że ty z tych pięćdziesięciu złotych od ich rodziców, weźmiesz sobie trzydzieści za tą godzinę, którą faktycznie spędziłeś z nim, a dwadzieścia mu oddasz, mimo tego, że on nie musi na przykład mówić rodzicom o tym, że te dwadzieścia złotych dostał z powrotem. I wiem, że to może brzmi <laughs> źle trochę, bo oszukujecie, znaczy nie mówicie całej prawdy swoim rodzicom i tak dalej, ale po prostu na tym polega biznes, żeby wyróżniać się na tle innych i naprawdę jest to skalowalne, bo jak będziecie tak robić, no to każdy będzie chciał wam przynieść więcej osób do nauki, które wam zapłacą kasą rodziców, tylko po to, żeby dostać coś z powrotem dla siebie. I to tak naprawdę za darmo, no bo to nie jest ich kasa i oni za to, że przyjdą do ciebie, dostaną i tak dwie dychy z powrotem, albo tam trzy, albo tam dychę, nie wiem. Zależy, jak będziesz chciał to ugryźć, po prostu musisz być otwarty do ludzi i ludzie muszą wiedzieć o tym, że faktycznie to robisz, bo jak ludzie nie będą wiedzieli o tym, że to robisz, no to jak mają wiedzieć o tym, żeby zapisać swojego syna do ciebie, jak nie wiedzą o tym, że ty dajesz te korepetycje. Czyli ty musisz przedstawić siebie, nawet jak ludzie się będą śmiali, musisz przedstawić, że faktycznie to robisz, żeby ludzie, którzy byli zainteresowani, faktycznie wiedzieli o tym, że to robisz i zapisali do ciebie kogoś, albo sami się chcieli zapisać do ciebie, a ludzie, których to nie interesuje i tak nie będzie interesować, mogą się śmiać, mogą coś tam, ale to na sam koniec dnia to ty będziesz zarabiać kasę, a nie oni. Następnym punktem jest naprawa albo jakieś proste roboty, typu, nie wiem, koszenie trawy, typu wyprowadzanie psa. Naprawdę, tego jest bardzo dużo. Jeżeli chodzi o wieś, no to jak masz domki, no to poproś sąsiadów, żeby po prostu co jakieś dwa tygodnie przychodzić do nich i za pięćdziesiąt złotych skosić im cały trawnik. I wejdź sobie taki model subskrypcyjny, czyli co dwa tygodnie dostajesz te pięćdziesiąt złotych od tego konkretnego sąsiada i powiedzmy dziesięć sąsiadów sobie już ogarniesz, którzy ci na miesiąc będą dawali sto złotych, bo tak naprawdę pięćdziesiąt złotych co dwa tygodnie, czyli sto złotych, dziesięć sąsiadów i masz tysiąc złotych miesięcznie za to, że co dwa tygodnie będziesz chodzić do danego sąsiada i kosić mu trawę. Czyli tak naprawdę w miesiącu będziesz kosić trawę dwadzieścia razy, ale zostanie ci tysiak w kieszeni, więc to jest naprawdę fajna robota, jak jesteś na blokach na przykład. A jak na przykład mieszkasz na blokach, to zapytać sąsiadów, czy na przykład nie chcą, żebyś wyprowadzał im codziennie z rana psa na pięcio-dziesięciominutowy spacer za dziesięć złotych. Codziennie. I naprawdę dużo osób się zgodzi na to, żeby faktycznie wziąć tego psa, żeby faktycznie się z nim przejść, bo tamta osoba nie musi nawet wstawać, żeby wyprowadzać tego psa i dużo osób się na to zgodzi, a jak sobie pomyślicie, że możecie dziesięć dwadzieścia psów z samego rana wyprowadzić, to naprawdę fajne pieniądze mogą się z tego uzbierać. A jeżeli chodzi o naprawy, to możecie się nauczyć, jak naprawiać na przykład rowery, które są prosto zbudowane, które mają naprawdę wiele poradników na YouTubie. Wy się tego nauczycie, każdemu mówicie o tym, że to umiecie i nie mówicie, że nie wiem, uczycie się dopiero, tylko faktycznie mówicie, że umiecie. Najwyżej po prostu oddacie taki, jaki był i powiecie, że nie daliście sobie rady i nie bierzecie za to żadnych pieniędzy, ale nauczycie się takich właśnie podstawowych napraw i ludzie Uwierzcie mi, że będą wam to dawali za to, że wy będziecie brali niższą cenę niż w jakimś serwisie czy nie wiadomo gdzie, a tak naprawdę wy na tym możecie zarobić. Tym bardziej, że nie odprowadzacie żadnych podatków, żadnej firmy, nie prowadzicie niczego takiego, cała kasa jest po prostu do waszej kieszeni. A dla was to jeszcze jest doświadczenie po prostu na przyszłość. I trzecim, najlepszym jak dla mnie sposobem na zarabianie jest handel, bo handel tak naprawdę we wszystkim działa. Czy to jest handel samochodami, hulajnogami, rowerami, wszystkim, dosłownie wszystkim możesz handlować. I najczęściej to może być spowodowane twoim hobby, czyli interesujesz się na przykład gitarami. Powiedzmy, że tak. I szukasz gitar na Facebook Marketplace, na O L X-ie, które widocznie są wystawione za tanio. Tylko problem jest w tym, że musisz mieć jakikolwiek kapitał, czyli musisz mieć te kilkaset złotych w kieszeni tylko po to, żeby zacząć inwestować, chociaż nie musisz mieć aż tylu, bo możesz zacząć na przykład handlować grami, na przykład na PlayStation, na przykład na P C, tylko po to, żeby kupować je za dziesięć dwadzieścia złotych, sprzedawać za trzydzieści czterdzieści złotych i na każdej grze będziecie zarabiać po dwadzieścia trzydzieści złotych i wiadomo, że zarobku będzie mniej, no ale wkład finansowy będzie mniejszy. Ale ten handel naprawdę może Ci dużo dać. Interesujesz się tymi gitarami? Kupujesz jakąś w zaniżonej cenie, tylko musisz naprawdę zbadać rynek, musisz naprawdę zobaczyć, czy nie ma tańszych i tak dalej i wystawiasz ją za droższą cenę, po prostu myjesz ją, przeczyszczasz i faktycznie wystawiasz drożej. Robisz lepsze zdjęcia i tyle. Jakby to jest cały twój zarobek na tym. Jesteś w stanie naprawdę strasznie dużo na tym zarobić, bo ludzie sprzedają rzeczy o wiele taniej niż one faktycznie są, dlatego że się nie znają. A wy jak się znacie, to wiecie, ile one kosztują i wiecie, jak je wystawić, żeby one faktycznie się sprzedały. Na przykład znam ludzi, którzy się dorobili naprawdę tysięcy złotych na tym, że przehandlowywali iPhony albo jakieś MacBooki albo coś takiego i sam handlowałem iPhone'ami, MacBookami. Powiem wam, że to jest naprawdę prosty zarobek, gdy się na tym znacie. Oczywiście da się być oszukanym, da się być oszukanym na jakichś ukrytych wadach i tak dalej, dlatego musicie się na tym bardzo dobrze znać, żeby nie dać się oszukać i najlepiej włazić właśnie w takie małe inwestycje na samym początku, żeby nie bać się straty, bo faktycznie jak stracicie, to by to was zabolało, gdybyście mieli pięćset złotych, zainwestowali w iPhone'a dwanaście za pięćset złotych, chcieli go sprzedać za dziewięćset, ale okazało się, że ma uszkodzony ekran, klawiaturę i wszystko, nie? Z tym musicie uważać, ale naprawdę to są proste sposoby na zarobek i jeżeli chodzicie nadal do szkoły, to polecam wam się za to zabrać. Polecam chociaż za jeden sposób, albo wymyślić sobie do tego sposobu, który powiedziałem, przekształcić sobie to na wasze warunki, typu na przykład mycie okien z zewnątrz głupie. Naprawdę, jeżeli będziecie pytać o to sąsiadów, no to pójdziecie sobie do Akcjona, kupicie sprzęt za dziesięć złotych, czyli spray do mycia okien, jakąś taką ściągaczkę, do tego trochę ręczników papierowych, jesteście w stanie brać od okna powiedzmy pięć złotych, przemyjecie pięć okien w jakimś domu i faktycznie pięć razy pięć, dwadzieścia pięć złotych, pójdziecie do następnego, w trakcie dnia zrobicie cztery, pięć, sześć domów, mieszkań, cokolwiek i naprawdę możecie zarobić, bo to już nie chodzi o to, że wy weźmiecie naprawdę mało za coś, tylko ile razy weźmiecie te naprawdę mało za coś, bo wtedy to wam się kumuluje, czyli te pieniądze. Trzymajcie się, cześć, widzimy się w następnych odcinkach.